Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Pan Szachuś. Moi drodzy widzowie, dzisiejsza partia, którą przedstawię, miała miejsce 21 lipca 2020, także aktualnie jest to świeżutka partia z Mistrzostw Polski w szachach mężczyzn, seniorów. Partię rozgrywał białymi Szymon Gumularz. Jest to bardzo dobry, młody człowiek, który jest też medalistą Mistrzostw Świata do lat 18. Zajął bodajże trzecie miejsce, zdobył brązowy medal. Miałem osobiście przyjemność z nim zagrać nawet partię klasyczną, a czarnymi gra Jacek Tomczak, już bardziej doświadczony, świetny arcymistrz naszych polskich szachów, ponieważ Jacek jest zawodnikiem, który zdobył również medal na Mistrzostwach Polski w seniorów, multimedalista Mistrzostw Polski juniorów i również świata, także i Europy. Jacek Tomczak preferuje bardzo taki ostry styl gry. Czuje się w tych szachach jak rybka w wodzie. Niesamowicie gra bardzo dobrze w szachy właśnie ostro. Jacek Tomczak również jest olimpijczykiem naszym, także występował na olimpiadzie z szachistami w rozgrywkach drużynowych. Jego chyba największym sukcesem w takich partiach indywidualnych było chyba zwycięstwo z Władimirem Kramnikiem, mistrzem świata w szachach właśnie na olimpiadzie. Partię, którą przedstawię, była fajna, była ostra i właśnie w stylu pana Jacka Tomczaka, arcymistrza. Przejdźmy do rzeczy. Białym kolorem Szymon rozpoczął posunięcie C4. I już mi się wydaje, że to był debiut zamierzony, dlatego że jak wiemy, Jacek już, jak już powiedziałem to wcześniej, pan Jacek Tomczak preferuje grę ostrą, a ruch C4 powoduje to, że pojawia się partia angielska generalnie, która jest takim debiutem, można powiedzieć, spokojnym, pozycyjnym, więc myślę, że wybór jest dosyć oczywisty ze strony białego. To jest tylko takie moje przypuszczenie. Wydaje mi się, że o to głównie chodziło. Wiem, że Szymon również grywa posunięcie E4, czyli tam powstaje dużo więcej fajnych opcji. Posunięcie E5 ze strony arcymistrza. Ruch skoczek na C3, czyli normalne wyprowadzenie figurki tuż za pionkiem, skoczek na F6, partię angielską w ten sposób można rozgrywać, no i skoczek na F3. No i ktoś by pomyślał, że tutaj od razu można pionkiem zagrać i tego pionek ten może od razu tutaj atakować figurę tak powiedzmy bez żadnych konsekwencji. No niestety to nie jest takie łatwe, ja pokażę. Jeżeli na przykład zagramy E4, to skoczek idzie na Na G5, no i ten pionek, słuchajcie, jest dwa razy atakowany. Nie ma za bardzo jak go bronić. Jeżeli ktoś na siłę by chciał bronić tego pionka, przypuśćmy hetman E7, to mamy tutaj taką na przykład opcję jak hetman C2 i myślę, że pionka można spokojnie tutaj skoczkiem z E4 skubnąć w następnym ruchu. Dlatego w tym momencie taki ruch raczej nie jest możliwy, znaczy nie jest na pewno to dobra opcja. Czarne wybrały tutaj posunięcie skoczek C6, naturalnie, zobaczcie, wyszły tutaj skoczki. No i teraz ruch, który zagrały białe, to jest ruch E4. Powiem Wam szczerze, to posunięcie nie za bardzo mi się podoba ze strony białych, ale to jest moje tylko odczucie. Tu plan pewnie był inny ze strony białego, może zamknąć pozycję, przytrzymać centrum, nie pozwolić właśnie na jakąś agresywną grę ze strony czarnego. Pewnie tutaj psychologia dużą rolę odegrała. Ja na przykład bym, jak miał już wybrać opcję białymi, to bym spróbował na przykład zagrać E3 z planem na przykład D4, chociaż może bym zagrał G3, goniec G2, tak jak w angielskiej się to grywa i na przykład D3 spokojnie, ale wybór mistrza międzynarodowego Szymona tutaj był taki jak nie inny. No i teraz tutaj właśnie się w tym momencie pojawia taka fajna opcja, mi się podoba taki ruch goniec C4, ale jeszcze lepszą drogą, tak poszło też w partii, jest zagranie goniec B4 i powiem Wam szczerze, że wybicie tutaj tego skoczka jest jak najbardziej dobre dla czarnych, ale nie trzeba tego robić od razu. Jest to jedna z opcji, oczywiście jest jedna z opcji. Białe zagrały posunięcie D3, posunięcie D6. No rozwojowy ruch, który pozwala oczywiście otwierać gońca. Zaraz zrobimy roszadę. Można powiedzieć, że E4, E5 i te struktury też są takie podobne, ale zobaczcie, tu jest jeden taki mankament, taki mały niuansik, tu jest pionek na C4, który pozwala właśnie swobodniej tutaj temu gońcowi pograć. W tym momencie pionek zagrał na A3 i czarne odeszły tutaj gońcem na C5. Ja przyjrzę się tutaj też innej takiej opcji, bardziej strategicznej. Zauważmy, że można zbić tutaj skoczka, pionek odbija i na przykład po ruchu B6 ewidentnie widać, że czarne bardzo mocno chcą pilnować pola C6, nie pozwalając tym dwóm pionkom maszerować tutaj po linii C. Także tutaj takie strategiczne podejście do sytuacji mogłoby nastąpić ze strony czarnego, ale jak wiemy, no, pan Jacek Tomczak, arcymistrz czarnymi, nie chce grać strategicznie, tylko chce grać ostro, więc pozycję stara się zaostrzyć. No ale taka możliwość by była dla koneserów pozycyjnej gry, polecam coś w tym stylu, żeby sobie zagrać. Pan Jacek odszedł tutaj gońcem na C5, no ktoś by powiedział, no ale zagram B4 i będę gonił gońca. No i tak poszło, niech sobie tego gońca atakuje, goniec wraca na B6, prowokując te pionki, żeby te pionki jeszcze bardziej się wysuwały.
No i posunięcie skoczek A4. No i teraz pewną rzecz bym zauważył. Moi drodzy, no oczywiście wiadomo, że skoczek chce wymienić się za gońca i białe chcą zostać z parą gońców, ale przy zamkniętym charakterze pozycji nie do końca może to się opłaca. No może ktoś się z tym lepiej czuje, więc w ten sposób można grać. Ale już skoczek na bandę, czyli druga figura, która została wyprowadzona, idzie po raz kolejny w debiucie, więc coś tu już nie halo jest, prawda? No i teraz jedną z opcji na przykład byłoby zrobienie roszady i byłoby w porządku, ewentualnie bicie, bicie A. No i pozycja myślę, że jest bezproblemowa dla czarnych. No białe pewnie też się z tego tytułu będą cieszyć. Ale jest jeszcze jedna bardzo fajna możliwość, goniec na D4. Bardzo ciekawy ruch, taki nietypowy na pozór, ponieważ rzadko kiedy widzimy gońca w centrum, który się ładuje tutaj pod koła skoczka, powiedzmy, koła skoczka, źle powiedziałem, <laughs> pod kopyta skoczka, powiedzmy. No i teraz tak, ten ruch jest dobry. Jest dobry, ponieważ wstępem atakujemy wieżę, ale wybicie skoczka, co nastąpiło, powoduje to, że wybijamy skoczkiem i skoczek nasz w centrum czuje się tutaj wyśmienicie. On bardzo fajnie tutaj kontroluje te pole zaznaczone strzałeczkami i kolorkiem czerwonym. Wiadomo, że też tutaj białe mogą zagrać goniec E3 i tego konika wypędzać. Na to też oczywiście czarne są przygotowane, można w ten sposób też grać. Myślę, że zwykła roszada załatwia sprawę. No ale przejdźmy może do ruchów, jakie były w partii. Nie zagłębiajmy się aż tak bardzo mocno w analizę, bo nam życia zabraknie. Skoczek poruszył się na C3. No i tutaj zauważmy kolejną sprawę. Skoczek poruszył się na początku na C3, poruszył się na A4 i znowu wrócił na C3, czyli wykonał tyle już posunięć grając w debiucie. Oczywiście tutaj nie dzieje się jakaś ogromna krzywda białemu, ale czarne mają możliwość po prostu zagrać troszeczkę aktywniej, dynamiczniej, na co pan Jacek Tomczak oczywiście idzie i genialnie gra posunięcie A5. To posunięcie jest też standardowe, ideowe. Problem polega na tym tutaj u białego, że grozi takie bicie i wieża nie jest tutaj połączona z hetmanem, więc grozi po prostu bicie na B4 ze zdobyciem materiału. No każdy tutaj arcymistrz międzynarodowy i zawodnik słabszego kalibru, powiedzmy, jeśli chodzi o poziom gry, jest w stanie temu przeciwdziałać. I można na przykład wieża B1 wrzucić, ale tutaj białe zagrały posunięcie B5. No i teraz uwaga, skupmy się, bo teraz jest taki krytyczny moment w pozycji, ponieważ czarne decydują się na takie rzadko spotykane posunięcie i bardzo odważne posunięcie, ale powodujące dużą dynamikę w tej pozycji. Jest to posunięcie A4. Ciekawy ruch, no bo zauważcie, jeżeli białym udałoby się zagrać samemu A4, to te pionki by się nieźle tutaj wzmocniły. No i myślę, że czarnemu ciężko byłoby się przebijać tak dynamicznie, jak to było w partii, co zaraz zobaczycie, co się działo dalej. Także czarne decydują się tylko i wyłącznie pewnie na ten ruch, żeby zachować dynamikę pozycji.
Tutaj białe wybijają tego pioneczka. Zauważcie, że skoczek po raz kolejny ląduje na polu A4, więc no już coś tutaj musi nie grać. No tyle razy skoczek wędrował przez C3 i przez A4, więc coś tu musi już nie grać, moi drodzy. No coś tu pachnie. No i teraz zamiast na przykład zrobić kulturalnie roszadę, co też jest oczywiście opcją całkiem niezłą, czarne decydują się na pole C6. To jest jednak, słuchajcie, charakter zawodnika. Pole C6 powoduje, że grozi hetman A5 z szachem i ze zdobyciem skoczka. No piekielna groźba, ale taka na pozór niezauważalna, prawda? No ale C6 też powoduje, że drapiemy tutaj pionka i staramy się grać mocno do centrum. Zobaczymy, czy tak się wydarzyło. Skoczek powrócił znowu na pole C3. No, moi drodzy, no można było oczywiście pewnie zagrać inaczej, chociaż nie można zagrać było inaczej, bo tracimy po prostu tutaj skoczka. Dobrze zagrały białe, przepraszam najmocniej. Myślałem, że jest inna opcja typu goniec D2. Chociaż też można by było pewnie zagrać, ale tutaj odbicie pionka. Dobra, nie wnikajmy, lecimy dalej, bo skupmy się na tym, co było i wyciągajmy wnioski, a jakieś tam rozgałęzienia zawsze, jak ktoś jest ciekawy, może sobie spokojnie tutaj z komputerem poanalizować i dowiedzieć się, co by było, gdyby. W tym momencie następuje bardzo fajne posunięcie, które wprowadza tą partię w fazę mega dynamiczną. Czy wiecie, jaki to jest ruch? To jest posunięcie D5. Bardzo silne posunięcie, które powoduje rozbicie centrum i ukształtowaniu tych pionków, dzięki któremu mogą figurki przemieszczać się na fajne pola. Zaraz powiem dokładnie, o co chodzi w następnych ruchach. W tym momencie nastąpiło bicie na C6. Pionek nie odbił tutaj, rzecz jasna, tylko ugryzł w ten sposób. Jest to też posunięcie takie mega agresywne. W partii nastąpiło bicie na C4, ale zastanówmy się, co by było po biciu na B7, bo to jest, myślę, że bardzo ciekawe. Goniec, no, odbić musi, nie ma innego wyboru. I co jest ciekawe, no nie można za bardzo tutaj odbić na C4, bo wisi kolejny pionek na E4 i czarne, mimo straty pionka, chociaż tutaj piony się teraz wyrównują, są ustawione czarne wyśmienicie. No skoczek D4 robi fantastyczną robotę. Niesamowita sprawa. Jak bez pary gońców można świetnie atakować. Tutaj też dobrą odpowiedzią byłoby F3, znaczy najlepszą w tej pozycji raczej, ale czarne są też przygotowane. Koń H5 i zobaczcie, tutaj są piekielne groźby z szachem na H4, więc myślę, że czarne czułyby się tutaj jak ryba w wodzie. Jeszcze po ruchu G3, nie pozwalającym zagrać hetmanem, ruch F5 powoduje mega ostrą pozycję. Naprawdę dzieje się tutaj nie lada gratka w tej pozycji. Myślę, że tutaj pan Jacek Tomczak czułby się wyśmienicie, robiąc potem roszadę i na przeciwnika mógłby ostro jechać. No, tak mogłoby nastąpić, tak nie nastąpiło.
Poszło bicie tutaj, tak jak wspominałem, i przeciwnik odbił na C4, pionek odbił na C6. I przyjrzyjmy się chwilę tej sytuacji. Czarne mają pionka mniej, nie mają parę gońców. Ten pionek spełnia bardzo ważną rolę. Zobaczcie, nie puszcza skoczka na D5 i na B5. To jest bardzo ważna sprawa, trzeba o tym pamiętać. No i przede wszystkim król tutaj pozycji, skoczek na D4 spełnia fantastyczną rolę. No po prostu czarodziej, no tutaj jest fantastyczna figura. Słuchajcie, w tej pozycji goniec zagrał na D3, wzmocnił pionka, chce przede wszystkim biały zrobić w końcu tą roszadę. Ale co robią czarne? Czy czarne robią roszadę? Czy czarne wyprowadzają gońca? Nie, ani to, ani to. Każdy zwykły tutaj zjadacz chleba by... Zapożyczyłem to chyba od Marianczello, także pozdrawiam serdecznie. Każdy przeciętny Kowalski, powiedzmy szachista, zagrałby prawdopodobnie gońcem na E6, byłoby cudownie, ale arcymistrz zagrywa skoczek na D7. Moi drodzy, to jest posunięcie, które powoduje fajną taką reakcję figurową, znaczy takie manewry tu się fajne pojawiają, bo skoczek wędruje na piękne pole C5 i będzie fantastyczna kontrola tych pól tutaj, które zaznaczyłem na czerwono, również pole A4, tak, będzie kontrolowane. Także to są piękne manewry, to są takie posunięcia na naprawdę wysokim poziomie arcymistrzowskim. Białe zrobiły roszadę i skoczek od razu zagrywa na pole C5. Już pojawiają się pewne motywy zbicia, pewne groźby, typu takie na przykład skoczek B3 i wzięcie tutaj gońca lub wieżyczki. No także trzeba bardzo uważać. Wieża zagrała zatem na pole B1. No i w końcu w ruchu 18 czarne decydują się na roszadę. Bardzo dobrze, no król jest bezpieczny, trzeba w ten sposób grać. Nie ma jakichś pułapek od razu, czy tam jakichś uderzeń taktycznych, tylko trzeba zagrać normalnie. No i posunięcie pod tytułem A4, które niestety jest już sporym błędem. Według mnie to jest strata tempa, nie wnoszące posunięcie nic, ale wbijmy się tutaj, znaczy spróbujmy wejść w głowę białego. No, Szymon tutaj chciał zagrać prawdopodobnie goniec A3 i zlikwidować tego skoczka. Mając pionka więcej, mógłby taką pozycję też, z takiej pozycji mógł być zadowolony, ale czarne są szybsze, czarne są tutaj dynamiczniejsze. Hetman zagrał na A5 z atakiem na skoczka. No i robi się gorąco, moi drodzy. Tutaj po prostu białe nie dostrzegły pewnych, prawdopodobnie nie dostrzegły pewnych motywów taktycznych. Goniec zagrał na A3. I jak teraz zagrać tutaj czarnymi? Moi drodzy, zatrzymajcie sobie tutaj filmik i spróbujmy znaleźć fajne uderzenie. Ja już to pokazuję. Skoczek jest atakowany przez gońca, no to skoczek bije gońca na D3. Cóż tutaj się takiego fantastycznego dzieje? No co by było, jeżeli hetman by zbił na D3? To w takim razie wybijamy tutaj. Hetman wybija na C3, skoczek E2 z widełkami, odbijamy hetmana na polu C3. Jeszcze wieża z B na C1, no bo jak goniec bije teraz na F8, no to wybijamy tutaj i mamy figurkę więcej, więc wieża na przykład by ruszyła powiedzmy na C1, skoczek mógłby odbić spokojnie pionka tego centralnego. Jest to zawsze lepsze wzięcie pionka centralnego, bo jak widzimy, można było wziąć jeszcze pionka na A4, ale pionek A4 jest również atakowany przez wieżę, więc prędzej czy później ten pionek by, myślę, że padł. I tutaj po biciu na F8 król bije F8. No pozycja jest totalnie wygrana dla czarnego, dwie figurki za wieżę, jest to zdecydowana przewaga materialna. Na tym poziomie na pewno czarny by sobie poradził bez problemów, myślę, że żadnych. Poskoczek bije D3, tutaj białe postanowiły wybić gońca na F8, więc już tutaj białe się pogodziły z tym, że tracą materiał. Hetman bije na C3 i nadal mamy dwie figurki za wieżę, ale jakieś komplikacje zawsze mogą być, bo został ten goniec, który poruszył się na pole D3, tutaj męcząc tego pionka. Przede wszystkim tutaj z czarnymi teraz trzeba wyprowadzić ostatnią figurę. Goniec E6, fantastyczny ruch, no też bardzo prosty tak naprawdę, bo atakujemy tutaj pioneczka, no wyprowadzamy gońca, co trzeba zrobić oczywiście. Hetman H5. No taka, można powiedzieć, mała rozpacz, no bo tutaj co można grać białymi? Biały próbuje coś na siłę zrobić, przede wszystkim zbić pionka. No ciężko tutaj się już gra białymi przede wszystkim. No piekielnie trudna pozycja, nie zazdroszczę. No ale przeanalizujmy sobie dalej. Piękny atak ze strony tutaj naszego super arcymistrza polskiego, skoczek na F4. Piękny ruch, tutaj się wiąże pewnego rodzaju kombinacje figurki będą wspaniale współpracowały ze sobą i zauważmy, że tutaj czarne świadomie tego pionka oddają. Hetman zbija to na E5. No i tutaj następuje już piękny ruch pod tytułem skoczek z D na E2 z szachem. Każda wymiana oczywiście też powoduje to, że czarne są bliżej zwycięstwa. No ale zobaczmy, jak pięknie zagrał teraz arcymistrz po król H1. Zatrzymajcie sobie filmik i znajdźmy fantastyczne posunięcie dla czarnego. Ja ten ruch już pokazuję. Uwaga, goniec na H3. Zauważmy, co się stało. No coś niebywałego, jak te figury się fantastycznie rozegrały. Białe są w ogromnych tarapatach. Pozycja już jest po prostu przegrana. Tutaj Stockfish proponuje hetmanem biciem, hetmanem, żeby zbić na F4, no ale to już wiadomo, nie trzeba tego analizować, hetman więcej. Po prostu materiał jest na tyle duży, że wystarczy do wygrania. No tutaj, jeżeli zbijemy hetmana, no to mamy pięknego mata na G2, więc sprawa jest oczywista. Tutaj białe zagrały posunięcie wieża G1 i ruch kończący, który uwiecznia wspaniałą tutaj partię, wspaniałe myślenie arcymistrza Jacka Tomczaka. Jest to posunięcie skoczek na D3. Fantastyczny ruch i zauważcie, że grozi po prostu mat na F2. No, bronić się można chyba w taki sposób, ale jak już wiemy, strata hetmana jest już tak naprawdę kapitulacją. W tym momencie białe się poddały. No mogłoby nastąpić tak i skoczek F2. Piękny mat by nastąpił. Jeszcze widać, że tutaj hetman przede wszystkim nie może nigdzie ruszyć i obronić tego pionka F2, jak także na D4 nie może i na C5 również nie może. Także piękna partia. Gratulacje Jacku w pierwszej partii tutaj. No, partia za piękno powinna tutaj, nagroda za piękno powinna być na pewno uznana. Wspaniała gra arcymistrza. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że partia Wam się podobała i przypadła do gustu. Bardzo ciekawy plan, jeśli chodzi o grę czarnymi w partii angielskiej. Żegnam się z Wami. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Hej!